Cześć, jestem Witek i witam Was na kanale podlewane kropka p l. W tym filmie opowiem Wam o niebieskich storczykach. Zapraszam do oglądania. Ostatnimi laty, przechadzając się po sklepach, bardzo często może rzucić nam się w oczy storczyk o niebieskich kwiatach. Obecnie odmian storczyków jest tak dużo, że nie wszystkie nawet posiadają swoje nazwy. Jednak niebieski kolor w naturze nie występuje i pewnie dlatego budzi tak dużo kontrowersji. Niebieskie orchidee należą do rodzaju Phalaenopsis i pierwszy raz zostały zaprezentowane w dwa tysiące jedenastym roku na wystawie kwiatów tropikalnych na Florydzie i niedługo później w Europie. Roślina ta posiada zarówno rzeszę zwolenników, co przeciwników. Intensywny niebieski kolor zwykle nie podoba się zapalonym storczykarzom. Nie trzeba bowiem być storczykowym specjalistą, by domyślić się, że niebieski kolor nie jest naturalny, a rośliny te są barwione. Warto tu również wspomnieć, że niebieskie storczyki nie powinno określać się mianem odmiany, ponieważ kolor ten nie jest cechą stałą, ponieważ aby uzyskać ten intensywnie niebieski kolor, zwykle używane są białe odmiany i w fazie wzrostu pąków kwiatowych do tych pąków wstrzykuje się niebieski barwnik. Zabieg ten oczywiście przeprowadza się w warunkach sterylnych, by zminimalizować zakażenie różnymi patogenami. Do tego farbowania używa się niebieskich naturalnych barwników lub błękitu metylowego, który używany jest również w akwarystyce oraz farmacji. Ten cały zabieg barwienia jest jednorazowy, więc po przekwitnięciu tych kwiatów następne będą już w odcieniu białego. I jest to dosyć istotna informacja, ponieważ zwykle niebieskie orchidee są znacznie droższe, więc w perspektywie długoterminowej można powiedzieć, że przepłacamy za białe kwiaty. Przeprowadzenie tego barwienia w domowych warunkach jest prawie że niemożliwe. Oczywiście w internecie możemy znaleźć poradniki, jak takie barwienie przeprowadzić, jednak te domowe metody są raczej bezskuteczne. Hodowcy cały czas ciężko pracują, by stworzyć niebieskiego, takiego naturalnie niebieskiego Phalaenopsisa, ale jak na razie bezskutecznie. Takim rodzajem storczyka, który ma kwiaty prawie że niebieskie, bo nie do końca jest to taki ciemnofioletowy kolor, jest rodzaj Wanda, jednak jest on troszkę cięższy w uprawie niż rodzaj Phalaenopsis. Częstym błędem jest chęć zabarwienia takiego storczyka specjalnym nawozem do hortensji, która powoduje, że hortensja ogrodowa ma niebieskie kwiaty. Jednak w przypadku storczyka taki nawóz do hortensji absolutnie nam nie pomoże, ponieważ hortensja ogrodowa jest to roślina, której wybarwienie kwiatów zależy od odczynu P H w glebie. Preferują one gleby o odczynie kwaśnym i tylko wtedy ich kwiaty będą przebarwiały się na kolor niebieski. W przypadku storczyka Używanie takiego zakwaszającego nawozu może doprowadzić do jego obumarcia. I jeśli chodzi o uprawę niebieskich orchidei, to nie różni się ona od uprawy innych storczyków z rodzaju Phalaenopsis. Jeśli chcielibyście zgłębić, jak takie rośliny uprawiać, to opowiadałem już o tym w innym filmie, zapraszam do jego obejrzenia. Pozostaje zatem pytanie, czy taki niebieski storczyk to hit, czy mimo wszystko kit? Według mnie w przypadku uprawy długoterminowej lepiej wybrać inną odmianę o jakimś ciekawym kolorze, a jest ich naprawdę sporo, ponieważ ten niebieski kolor i tak z czasem zejdzie i będziemy mieli pospolitego białego storczyka. Intensywnie niebieski kolor jest jednak bardzo efektowny. Myślę, że jest to fajna propozycja na przykład na prezent, by w momencie obdarowywania powstał taki efekt wow. Na dziś to tyle. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Wszystkie ważniejsze informacje znajdziecie na dole w opisie filmu, a ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!